Jaki obraz ludzkiego losu kreuje literatura? Omów zagadnienie na podstawie mitu o Syzyfie i uwzględnij wybrany kontekst. Obraz ludzkiego losu literatura kreuje w taki sposób, iż możemy mówić, że ludzkie życie jest po pierwsze niełatwe, po drugie pełne pułapek i po trzecie, im bardziej staramy się je przedłużyć, tym bardziej wikłamy się w pewne trudne sytuacje. Tak można by pomyśleć, rozważając mit o Syzyfie. Przypomnijmy, że król Koryntu był szczególnie lubiany przez bogów, dlatego też często gościł na ucztach i podsłuchiwał rozmaite smaczki z ich życia. Niestety Syzyf był plotkarzem, dlatego bogowie postanowili ukarać go śmiercią. Spryciarz uwięził wówczas bożka Thanatosa i ludzie przestali umierać. A kiedy ten został uwolniony i wreszcie Syzyf trafił do Hadesu, to tam z kolei uprosił bóstwo o to, aby mógł powrócić na ziemię, by ukarać swoją niedobrą żonę. Zapomniał tylko wspomnieć, że wcześniej uknął z nią pewną intrygę. Żona miała nie chować ciała Syzyfa, przez to z kolei w greckich wierzeniach wierzono, że dusza nie może zaznać spokoju. Dlatego też Syzyf miał wrócić i dopilnować pochówku. Tak też uczynił, ale w gruncie rzeczy wcale nie spieszyło mu się do tego, aby z tego ciała wychodzić ponownie. Kiedy wreszcie dopadła go Boża sprawiedliwość i stanął wreszcie przed obliczem Hadesa, wówczas bogowie postanowili ukarać go w szczególnie trudny sposób. Wszyscy już bowiem wiemy, że od tej pory aż po wieczność Syzyf będzie wtaczał na szczyt góry głaz, który tuż, tuż, będąc już na szczycie, zaczyna znowu spadać. W ten sposób Syzyf nigdy nie osiągnie celu, jaki ma zamierzony. Kara wydaje się wyjątkowo trudna i ciężka do zniesienia, ponieważ ma trwać wieczność. Przyjęło się zatem, że związek frazeologiczny syzyfowe prace oznacza bardzo dużo działania, które nie przynosi efektu. Kiedy o tym myślę, to wcale nie przychodzi mi do głowy wyłącznie książka omawiana w podstawówce Syzyfowe prace, chociaż można się na nią powołać, bo tytułowe Syzyfowe prace to taka próba rusyfikacji narodu polskiego. Ja często myślę o tym trudnym ludzkim losie, że im bardziej ktoś pragnie przezwyciężyć trudności, pokonać je i do swojego celu dotrzeć, tym bardziej wikła się w sytuacje, które go niszczą, a może też i odbierają mu nadzieję. Takim bohaterem dla mnie jest Wokulski z Lalki. Pokonał bardzo wiele życiowych trudności, aby dopiąć swojego celu. Między innymi pracował i kształcił się, dostał się do szkoły głównej. Plany wykształcenia pokrzyżowało powstanie. Potem pobyt na zesłaniu, ale kiedy wrócił, także się nie poddawał. Wprawdzie małżeństwo z bogatą wdową uchroniło go od biedy, to jednak nie poprzestał na dziedziczonym po niej majątku, a rozbudował swój biznes jeszcze bardziej. I mógł żyć dostatnio do końca życia, gdyby nie Izabela.
Dla Izabeli Łęckiej Wokulski był w stanie zrobić bardzo wiele, nawet ostatecznie sprzedać swój sklep i zostać właścicielem ziemskim. Ale im więcej podejmował czynności, które mają przybliżyć go do celu, tym bardziej wikłał się i tracił, bo ostatecznie, gdy okazało się, że pomimo wszystko Izabela go zdradza, przeżył załamanie i próbował zabić się na torach kolejowych. To więc jest ten obraz ludzkiego losu, tych zmagań, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy w stanie pokonać wszelkie przeciwności, ale niektóre kwestie zupełnie od nas nie zależą. Życie jest trudne i pełne wyzwań i nie zawsze uda się wtoczyć ten głaz pod górę. Dziękuję.